Prezentowana maszyna HORSCH Joker 8RT. Rok produkcji 2023. Szerokość robocza 815 cm. Mechaniczna stopa podporowa, talerze boczne, lewy i prawy. Dwa rzędy talerzy Disc System. Ilość talerzy Disc System 68 sztuk. Zaczep dolny transportowy. Hydrauliczna regulacja głębokości pracy. Podwójne koła podporowe 400 na 60, koła jezdne 520 na 70, hamulce pneumatyczne, oświetlenie drogowe LED. Przyjmujemy także maszyny w rozliczeniu. Więcej informacji na temat prezentowanej maszyny znajdą Państwo na stronie ulenberg.pl.